Dalej robimy świąteczne porządki, czyli dzisiaj naczelna zasada: dajcie paragraf, a człowieka się znajdzie. Będzie to sprawa Jerzego Zięby, e, tak, tego pana Zięby, ale nie będziemy mieli powodów, by oceniać skuteczność jego metod na kwestię, powiedzmy, naszego samopoczucia. Natomiast zważywszy na fakt, że widzę pewne podobieństwa, podobny charakter zdarzenia, y, który był z jego udziałem, czyli spotkanie w większym gronie, y, w jakimś domu kultury, i od razu nasunęła mi się afera z żywieckiego sądu, gdzie też przecież nie było naryjników, a po drugiej stronie u pana Zięby w Nowym Sączu nie było przecież gitary, przynajmniej nie zauważyłem. Odnoszę wrażenie, że sprawa żywieckiego sądu i spotkania wyglądającego tam jak impreza firmowa dla około trzydziestu osób jest zamiatana pod dywan, a przeciwko panu Ziębie wyciągnięto największe działa i kieruje się sprawę do prokuratury z artykułu sto sześćdziesiąt pięć Kodeksu Karnego. Co na to artykuł trzydzieści dwa Konstytucji? Witam serdecznie. Jerzy Zięba i impreza w żywieckim sądzie, czyli równość nas wszystkich wobec prawa, konstytucja, prokuratura, no i oczywiście hipokryzja, jako ta wisienka na torcie. A przypominam, że mamy piątek. Piąteczek, piątunio. Czyli tak na marginesie zacznę od przypomnienia. Nie Państwo, bo Państwo to znacie, ale ja muszę przypomnieć sam sobie, że jeżeli chodzi o Żywiec, to Szczepan Krzewicki w Sądzie Rejonowym w Żywcu znalazł się, no nie tak dawno, przecież we własnej sprawie, został wezwany na rozprawę o brak maseczki. Nie oceniam jego urody, bo niektórzy stwierdzą, że chociażby ze względu na wygląd trzeba maseczki nosić. E, w każdym razie, jak twierdzi, nie nosi jej, bo nie musi. Mało tego, mężczyzna twierdzi, że przemierzając sądowe korytarze pomylił salę i przypadkiem stał się świadkiem niecodziennej sytuacji. Jak mówi w swoim nagraniu, w jednej z sali rozpraw ujrzał około trzydziestu biesiadujących osób. Ale co to za biesiada bez alkoholu? Momentalnie wyciągnął telefon i postanowił wszystko udokumentować, wrzucając relację na facebookowy profil. No, trzydziestu ludzi na imprezie. W sądzie. Mówił, że to jest kpina. Ci ludzie później sądzą cię za brak maseczki. To już nie jest kpina, drodzy Państwo. Nie mają maseczek i zachowują się i nie zachowują bezpiecznej odległości, to są jakieś jaja. Ludzie wykształceni, z fakultetami, nie tacy jak ja, człowiek ze wsi.
Tak czy inaczej, drodzy Państwo, z nagrania wynika, że policjanci, przynajmniej na początkowym etapie, odmówili wejścia do sali, znaczy w ogóle do sali nie weszli, poinformowali Krzewickiego, co może zrobić z nagraniem. To znaczy nie gdzie go sobie może włożyć, tylko pouczyli, że jeżeli jest niezadowolony z przebiegu interwencji, to może złożyć na nich zażalenie do prokuratury i poprosili mężczyznę o opuszczenie sądu. Zdaniem autora filmu policjanci zlekceważyli jego zgłoszenie. Tak przypominam tę sprawę, dlatego że z kolei po drugiej stronie, no aż tak daleko od Żyw- Żywca to nie, ale w jakichś ładnych paręnaście, parędziesiąt kilometrów, Jerzy Zięba zorganizował wykład w Nowym Sączu i ten wykład przerwała policja razem z sanepidem. I od razu na antenie, znaczy, czy na stronie internetowej portalu R M F dwadzieścia cztery artykuł Wykład Jerzego Zięby w Nowym Sączu, policja chce śledztwa. Autorem jest Nikol Makarewicz. To jest artykuł z wtorku, czternastego grudnia z godziny osiemnastej czterdzieści trzy, nawet dokładnie. Policja przekazała dziś do prokuratury materiały dotyczące sobotniego wykładu inżyniera górnictwa i tak zwanego naturoterapeuty Jerzego Zięby w Nowym Sączu z wnioskiem o wszczęcie śledztwa pod kątem przestępstwa szerzenia zagrożenia epidemiologicznego. Na widowni Miejskiego Ośrodka Kultury zebrało się dwieście trzydzieści osób, z których nikt nie miał założonej maseczki. Materiał dowodowy został przesłany do prokuratury rejonowej w Nowym Sączu z wnioskiem o wszczęcie śledztwa z artykułu sto sześćdziesiąt pięć kodeksu karnego. Decyzję co do wszczęcia śledztwa podejmie prokuratura, powiedziała rzeczniczka nowosądeckiej policji Justyna Bas- Basiaga. Organizatorowi sobotniego spotkania może grozić kara do ośmiu lat pozbawienia wolności. Salę w Nowogrodzkim Miejskim Ośrodku... No przepraszam, w Nowogrodzkim. Nie, nie będę wycinał. <laughs> Jakoś wszystko nam się kojarzy z Nowogrodzką, prawda? I to nie w Nowym Sączu. Salę w Nowosądeckim Miejskim Ośrodku Kultury miał udostępnić nieodpłatnie prezydent miasta Ludomir Handzel. Na wykład propagatora tak zwanej naturoterapii, inżyniera górnictwa, który napisał książkę Ukryte terapie, czego ci nie powie lekarz, w Nowym Sączu wstęp był wolny. Kontrolę w asyście policji przeprowadził sanepid. Co do tej kontroli i naruszenia z kolei, drodzy Państwo, właśnie tego artykułu sto sześćdziesiąt pięć, czy też niewszczynania postępowań, to będziemy mówić później. Według relacji policji organizator od każdej osoby pobierał oświadczenie, na którym wchodzący deklarował, czy jest zaszczepiony. Z ustaleń policji wynika, że tylko część osób zadeklarowała, że jest zaszczepiona przeciwko koronce. Na sali natomiast nikt nie miał maseczki oprócz jednej dziennikarki.
Jak wyjaśnił prezydent Nowego Sącza w oświadczeniu przesłanym prasie, kilka tygodni temu grupa mieszkańców zwróciła się do niego z prośbą o miejsce na zorganizowanie spotkania dotyczącego układu odpornościowego. No i pan prezydent powiedział, jestem zawsze otwarty na propozycje mieszkańców, to dla mnie jest rutynowe działanie, nie do nas należy cenzura czy ocena merytoryczna lub karna działań mieszkańców. Od tego są odpowiednie służby. Miasto nie było organizatorem spotkania w Miejskim Ośrodku Kultury w ostatnią sobotę. I to czytamy w oświadczeniu Ludomira Handzla. Drodzy Państwo, co do prezydenta miasta, absol- absolutnie żadnych zastrzeżeń, bo trzeba cenić samorządowców, którzy własnym mieszkańcom tak naprawdę ich nieruchomości, bo to są przecież nasze, udostępniają, nie robią cenzury. Więc jeżeli ktoś chciałby cokolwiek powiedzieć na temat prezydenta miasta Nowy Sącz w tym konkretnym wypadku, to uważam, że zachował się bardzo przyzwoicie. Ale teraz idźmy po kolei, zupełnie już na spokojnie. O ile można spokojnie podejść do e, kodeksu karnego, prawda? Artykuł sto sześćdziesiąt pięć kodeksu karnego. Paragraf pierwszy. Kto sprowadza niebezpieczeństwo dla życia lub zdrowia wielu osób albo dla mienia w wielkich rozmiarach, powodując zagrożenie epidemiologiczne lub szerzenie się choroby zakaźnej albo zarazy zwierzęcej lub roślinnej. Dwa. Wyrabiając lub wprowadzając do obrotu szkodliwe dla zdrowia substancje, środki spożywcze lub inne artykuły powszechnego użytku lub też środki farmaceutyczne nieodpowiadające obowiązującym warunkom jakości. No i pytanie, dlaczego w tym wypadku, jeżeli chodzi o paragraf pierwszy, ustęp drugi, sanepid jakoś dziwnym trafem w kwestii Roundupu działa bardzo opieszale, a temat jest dosyć powszechnie znany, czyli są równi równiejsi. Ustęp trzeci. Powodując uszkodzenie lub unieruchomienie urządzenia użyteczności publicznej, to sobie możemy darować, zakłócając, uniemożliwiając lub w inny sposób wpływając na automatyczne przetwarzanie, gromadzenie, przekazywanie danych informatycznych, też sobie podarujemy. Działając w inny sposób w okolicznościach szczególnie niebezpiecznych, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. Paragraf drugi. Jeżeli sprawca działa nieumyślnie, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. No i jeżeli następstwem czynu określonego w paragrafie pierwszym, czyli tym szerzeniem choroby, jest śmierć człowieka lub ciężki uszczerbek na zdrowiu wielu osób, sprawca podlega karze pozbawienia wolności od lat dwóch do lat dwunastu. Tak więc, drodzy Państwo, pytanie, co to jest wiele osób? A w doktrynie przyjmuje się, że to już może być sześć i więcej. Oczywiście to nie jest wtorek, więc nie będziemy szeroko omawiać kwestii związanej właśnie z tym artykułem sto sześćdziesiąt pięć kodeksu karnego. W każdym razie, jeżeli w doktrynie przyjmuje się, że jest to minimum sześć osób, czy około sześciu osób, To pytanie, czy w takim układzie, aby było sprawiedliwie, jednak ta impreza w żywieckim sądzie, to tak mówiąc kolokwialnie, aby pan prezes nie czuł się sądu urażony, powiem spotkanie pracowników, prawda? Narada. A zwał jak zwał. Tak więc, drodzy Państwo, dla mnie pod względem ilość osób to już nie będzie miała znaczenia. Brak maseczek już tak. Skoro jak wszyscy, to wszyscy. Tak jak w tym dowcipie, babcie też, więc artykuł trzydziesty drugi Konstytucji. Wszyscy są wobec prawa równi. Wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. No i w świetle tego, drodzy Państwo, to przecież ja nie muszę się zgadzać z teoriami pana Zięby. Mało tego, z tymi teoriami nie musi się zgadzać sędzia, prokurator, policjant. O ustawodawcy, czyli o posłach, senatorach nie mówię, bo widzę, że kręgosłupa to jednak brakuje w wielu wypadkach, więc myślenie mogłoby być zbyt trudne. Ale powiem więcej. Tego typu kryteriami właśnie, czyli tą dyskryminacją społeczną, polityczną, nie powinien się również kierować na przykład miłościwie panujący nam rzecznik policji. Bo zapis artykułu trzydziestego drugiego Konstytucji jest bardzo precyzyjny. Czyli, drodzy Państwo, albo pan Zięba jest dyskryminowany za poglądy, które nie podobają się lobby medycznemu, i tu zaznaczam, nigdy nikogo nie namawiałem do noszenia ani nie noszenia naryjników, przepraszam, albo do stosowania takich, a nie innych metod leczenia, albo też ich niestosowania. Przecież jestem prawnikiem, a nie osobą, która ma jakąś głęboką wiedzę z zakresu medycyny. Choć widzę, że część polityków dobrze, że nosi maski, bo mieli takie twarze, że jak, no dosłownie jak słońce, no nie można było na nich patrzeć. Natomiast fakt, że inaczej traktuje się pracowników sądu, a inaczej uczestników spotkania z panem Ziębą, moim zdaniem świadczy o hipokryzji i nierównym traktowaniu obywateli przez organy państwa. I za to uważam, że ktoś nie jedne święta powinien oglądać za krat. Choć nie ukrywam, pan Jerzy Zięba jest kontrowersyjny.
Do tego stopnia, że pozwolę sobie na pewien cytat. Skazano go za zniesławienie i znieważenie poznańskich lekarzy. Sąd w Poznaniu wymierzył mu karę ograniczenia wolności w postaci prac społecznych i nakazał przeprosić lekarzy. Tak się jednak nie stanie, bo Jerzy Z. złożył sprzeciw od wyroku nakazowego i czeka go proces w normalnym trybie. Tak było w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i pisały o tym niektóre portale internetowe, ale drodzy Państwo, musimy zauważyć, że skoro się odwołał i do dnia dzisiejszego nie ma wzmianki o skazaniu, to w świetle prawa jest osobą niekaraną, czy to się komuś podoba, czy nie. Mamy identyczną sytuację jak w przypadku Kasi Jaskulskiej, gdzie prokurator powoływał się na wyrok, tak przynajmniej wynika z dokumentacji, który również był nieprawomocny, był to wyrok nakazowy, który został uchylony. A od, o ile od, w przypadku dziennikarza można by w jakimś zakresie stwierdzić, że nie odrobił lekcji, o tyle od przedstawiciela wymiaru sprawiedliwości zrobienie takiego błędu karygodnego powinno się skończyć ponownym wysłaniem na studia. A mało tego, drodzy Państwo, w sprawie pana Zięby, żeby ją w jakimś zakresie yy, sklamrować, to pan Zięba sam przy tym wygrał proces o zniesławienie za nazwanie go znachorem i, drodzy Państwo, cytat za stroną internetową Jerzego Zięby, czyli jerzy zięba kropka com, Termedia przegrywa w sądzie. W marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do Sądu Okręgowego w Poznaniu trafił pozew o ochronę dóbr osobistych Jerzego Zięby w związku z artykułem pod tytułem Jerzy Z. skazany, który ukazał się na stronach termedia kropka p l. W artykule autorstwa Krystiana Lurka przedstawiono nieprawdziwe informacje na temat Jerzego Zięby oraz treści naruszające dobra osobiste publicysty, dziennikarza i autora książek. W szczególności nieprawdziwe informacje o tym, że Jerzy Zięba jest skazany, że Jerzego Ziębę skazano za zniesławienie i znieważenie poznańskich lekarzy oraz te wskazujące na to, że jest on zmuszony, aby przeprosić za swój internetowy wpis. Przedstawiono także nieprawdziwe treści, jakoby przypisywana Jerzemu Ziębie treść publikacji w mediach społecznościowych odnosiła się w części lub w całości do pracy lekarzy ze szpitala w Poznaniu. Jerzy Zięba nie jest karany i nie został skazany. Jerzy Zięba nie jest znachorem. W wydanym dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wyroku sąd pierwszej instancji uznał, że doszło do naruszenia dóbr osobistych Jerzego Zięby.
I dalej czytamy. Dziękuję sądowi za profesjonalne rozpoznanie sprawy, obiektywny wyrok. To kolejna wygrana w sądzie w związku z nieprawdziwymi informacjami na temat mojej profesjonalnej działalności, a także w związku ze szkalującym moje dobre imię artykułami. Wyrok dla mnie jest satysfakcjonujący, wskazuje Jerzy Zięba. Media hejtują mnie, szkalują, obrażają i nastawiają opinię publiczną przeciwko mnie. Tworzy się fałszywy obraz po to, aby ograniczyć gwarantowaną mi wolność słowa i poglądów oraz konstytucyjne gwarantowane prawo do pozyskiwania i rozpowszechniania informacji. Ta kampania nienawiści trwa od lat i jej celem jest wykluczenie mnie z życia publicznego, podsumowuje Artur, y, autor. Oczekujemy na uzasadnienie wyroku. Z orzeczenia wynika, że sąd podzielił prezentowane przez nas stanowisko. Artykuł termedia kropka p l nie spełniał zasad rzetelności, staranności dziennikarskiej w zakresie, w jakim powoływał się na nieistniejący wyrok i określał mojego klienta mianem znachora. Celem tego artykułu nie było informowanie opinii publicznej o istotnej sprawie społecznej, a intencjonalne dyskredytowanie Jerzego Zięby, dodaje pełnomocnik Jerzego Zięby, mecenas Anna Borkowska. I drodzy Państwo, jako że już zauważyliście, że ja sobie, a i pewnie Państwo również, cenimy sobie niezależność informacji, ale również pewnego rodzaju obiektywizm. Więc po drugiej stronie mamy również nieprawomocny wyrok. I na stronie Termedia możemy znaleźć informację. Sąd pierwszej instancji ogłosił wyrok w sprawie, którą Jerzy Zięba wytoczył Termedii ochronę dóbr osobistych i zapłatę. Z sentencji wyroku dowiadujemy się, że wydawnictwo jest zobowiązane do przeproszenia pana Zięby, ponieważ artykuł z trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Jerzy Z. skazany narusza jego dobra osobiste. Dlaczego? Ponieważ jak czytamy, Jerzy Zięba nie został skazany przez sąd. W dalszej części wyroku znalazła się informacja, że przeprosiny mają dotyczyć również sformułowania znachor, bo przecież pan Jerzy Zięba nie jest również znachorem. Dosłowny cytat z sądowego pisma. Ponadto wydawnictwo ma wypłacić dziesięć tysięcy złotych na fundację Polacy dla Polaków. Prezesem zarządu jest Jerzy Zięba. Od wyroku będziemy się odwoływać. Przypomnijmy, że Jerzy Zięba w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku napisał na Facebooku o medykach: najchętniej odrąbałbym im te durne lekarskie łby zawierające bezużyteczną substancję, jaką są ich gówniane, bezlitosne lekarskie mózgi z licencją na zabijanie. Drodzy Państwo, yy, przyznam, że cytat jest ostry, nie ukrywam.
Natomiast jedźmy dalej może za tym artykułem. Wyjaśniamy, że w procesie, który wytoczyli lekarze, sąd w Poznaniu wymierzył mu za zniesławienie karę ograniczenia wolności w postaci prac społecznych i nakazał przeprosić lekarzy. Tak się jednak nie stało, bo Jerzy Zięba złożył sprzeciw od tego wyroku nakazowego i zdecydował się na proces w normalnym trybie. Z kolei użycie w tekście dziennikarskim słowa znachor w stosunku do Jerzego Zięby nie wymaga wytłumaczenia. Yy, drodzy Państwo, odniosę się do tego w sposób, dlatego poruszyłem ten temat, bo on w sposób rewelacyjny pokazuje właśnie wolność słowa, równość traktowania. I dlatego zaznaczyłem, że absolutnie nie postawię się w roli adwokata diabła pana Jerzego Zięby. Ale na jego przykładzie należy wziąć pod uwagę jedną rzecz, że profesjonalna redakcja powinna jednak podchodzić do tematu w sposób niezwykle transparentny, byśmy powiedzieli, jasny, przejrzysty. I może rzeczywiście wbiją sobie do tych zakupnych łbów, jak parafrazując naszego głównego bohatera, to, że jeżeli wyrok jest nakazowy, jest uchylony, to on przestaje istnieć w obrocie prawnym i nie powinien na niego się powoływać żaden dziennikarz, żaden przedstawiciel wymiaru sprawiedliwości. A specyfika tego elementu jest taka, że przecież to była sprawa cywilna, a i tak zakończyła się w pierwszej instancji szybko. I to tym bardziej pokazuje profesjonalizm prokuratury, że tak to określę, bo przecież od lat media się rozpisują o stawianych Jerzemu Ziębie, czy panu Jerzemu Ziębie może lepiej mimo wszystko, bo nigdy z panem się nie spotkałem, więc nie, nie jestem z nim na ty. W związku z tym stawiane mu zarzuty przez organa ścigania, jakiś tam handelek medykamentami, czy inne du- dur- dziwne rzeczy. Do tego, jeżeli nałożymy sytuację, że gość robi w Polsce wykłady i nie jest zatrzymywany, czyli wraca do kraju, nie jest za nim wysłany nawet list gończy, to albo prokurator nie wierzy w polski wymiar sprawiedliwości, ten, który prowadzi sprawę, i liczy, że złoży akt oskarżenia nie w sądzie rejonowym czy okręgowym, w zależności od wagi sprawy, ale w sądzie ostatecznym. Albo mamy do czynienia rzeczywiście, drodzy Państwo, z sytuacją w drugiej stronie, z drugą stronę. Sytuacją, w której lekarzom może brakować argumentów merytorycznych i wykorzystują organy ścigania do nękania osoby, której poglądy są dla nich bardzo niewygodne.
Tak czy inaczej, jeżeli przez kilka lat nie ma informacji o procesie sądowym karnym pana Zięby, to albo materiał dowodowy jest taki, że nie doszło do przestępstwa, albo mamy część, wyraźnie zaznaczam część, nie określam nawet jak, w jakiej ilości. W każdym razie mamy część prokuratorów i policjantów takich, że nie znaleźliby dziewczyny do towarzystwa w agencji towarzyskiej. Albo też stosują niedopuszczalne metody, takie jak przedstawiane właśnie u mnie na kanale w sprawie Kasi Jaskulskiej. Przecież to, że ktoś nosi mundur, nie oznacza jeszcze, że będzie rzetelnie podchodził do pracy. I przykro mi z tego powodu, bo powinno być inaczej. A humorystycznie powiem Państwu, że jeżeli chce się wyglądać do tego wszystkiego w tym mundurze zjawiskowo, to ja bym jednak wybrał rozkładówkę Playboya, a nie konto na Facebooku. Tak czy inaczej, drodzy Państwo, podsumowując, w tej sprawie bez znaczenia są poglądy pana Zięby. Znaczenie ma tylko i wyłącznie jedno. Czy traktujemy wszystkich w sposób równy wobec prawa, co jest tym bardziej trudne, jeżeli nie zgadzamy się z czyimiś poglądami, ale po drugiej stronie pokaże siłę naszego charakteru. Albo jesteśmy kundlami, które nie potrafią szanować prawa i są albo nieudolni, albo trzymani na politycznej smyczy polityków i innych grup zawodowych, a to niestety godzi zarówno w tych sędziów, prokuratorów, którzy poświęcają no, całe życie dla nas wszystkich, jak i taka niewłaściwa postawa, powiedziałbym, że jest wrzodem na tyłku społeczeństwa. I to właśnie tym optymistycznym akcentem dzisiaj zakończymy, drodzy Państwo. Tak więc pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia we wtorek. Oczywiście pamiętam, że mamy rozmawiać na temat prania środków finansowych już w sposób typowo merytoryczny na gruncie prawa karnego. Natomiast tak jak widzicie, masę rzeczy się dzieje, także jeszcze raz Państwa zdrowie i trzymajcie się ciepło.